Hejka moi drodzy, dzisiaj chciałabym wam przedstawić sklepik z 2 lutego 2021 roku. Jak filmik się spodoba, zapraszam do zostawienia subika oraz łapki w górę. Możecie również wpadać na mojego Instagrama, który będzie podany w opisie, oraz dodawajcie mnie do znajomych w Fortnite, jak będziecie chcieli. Przechodzimy do sklepiku. Po pierwsze mamy neonowe skinki, takie jak Flo, Impuls, Lśniący topór, Lśniące skrzydła oraz Soniczna poświata. Ogółem zestaw cały nawet fajny, razem kosztuje to 2500 fałdolców, ale niedawno był i mogliby dać coś innego do sklepu. Mamy ciszę, fajny skinek, cichy cios, kilofy do niej, wyblakła czerń, nawet fajne, zadziorny futrzak, no dość taki potężny skinek. Dalej mamy królewski zadzior, nawet fajny, ładny. Dalej mamy zamieć, nasza kochana biała motorzystka, fajna. Oszustka, sama ją mam, fajny skinek, polecam. Opalizujący kilof. To jest jeden z najlepszych kilofów w grze, więc jak ktoś ma fodolce, to kupujcie. Zwawolane podrygi, zaraźliwy, bardzo energiczny taniec, żebym ja miała tyle energii. Punkt złamania, posiadam, fajna za 200, tania. I to tyle. Mamy Snake Eyes jeszcze. Zestawik z kilofem. Zestaw Kto się śmieje ostatni z Jokerem. Oraz ekipakę V w Fortnite za 48 zika z tysiącami fodolców oraz karnetem bojowy, jak ktoś nie posiada. Więc moi mili, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro w kolejnym sklepiku.